Czasami to, co najbardziej boli, nie widać. Gardło ściska się, głos cichnie, a ty modlisz się w milczeniu. Święty Błażej wie, co nosisz w sercu. Ta modlitwa jest szczególnie dla tych, którzy cierpią w ciszy i nie wiedzą już, jak prosić. Dzisiaj przychodzimy do Niego z prostą prośbą o zdrowie. Nie z lękiem, ale z ufnością. Bo historia tego świętego biskupa uczy nas czegoś pięknego. Że Bóg słyszy nawet szept. Że nawet gdy gardło boli, modlitwa dociera. I że za wstawiennictwem świętego Błażeja wielu dostąpiło łaski, której nie śmiało się spodziewać. Usiądź teraz wygodnie. Oddychaj spokojnie. Połóż dłonie na kolanach. Jeśli masz różaniec, weź go w dłonie. Jeśli nie, wystarczy twoje serce. Bo to, co zaraz usłyszysz, to spotkanie z tym, który za życia leczył chorych, a po śmierci wstawia się za nami przed Bogiem. Święty Błażej był biskupem w trudnych czasach. Czasy prześladowań, czasy, gdy wiara kosztowała życie. Ale on nie uciekał. Nie chował się. Szedł do ludzi z miłością, z modlitwą, z błogosławieństwem. I ludzie przychodzili do niego nie tylko po słowo, ale po uzdrowienie. Gardła bolące, ciała zmęczone, dusze zranione. Wszystko składali u jego stóp. I on nie odmawiał nikomu. Bo wiedział, że każdy ból, nawet ten najmniejszy, zasługuje na uwagę Boga. Tradycja mówi o chłopcu, który zakrztusił się ością. Matka płakała, lekarze nie mogli pomóc. I wtedy przyszła do świętego Błażeja. Biskup położył dłonie na gardle dziecka i modlił się z całą mocą swojej wiary. I ość wyszła. Chłopiec oddychał. Matka padła na kolana. A święty Błażej powiedział tylko jedno zdanie: to nie ja, to Bóg. Od tamtej pory, przez wieki, wierni przychodzą 3 lutego po błogosławieństwo gardła. Ale to nie tylko gardło. To każda choroba. To każdy ból. To każda dolegliwość, która cię niepokoi. Święty Błażej słucha i zanosi twoje prośby przed Boga. Może dzisiaj boli cię coś innego. Może to kolano, które nie pozwala iść na spacer. Może to serce, które czasem wali zbyt mocno. Może to bezsenność, która zabiera spokój. A może to lęk o kogoś bliskiego, kto choruje. Wszystko to możesz dzisiaj powierzyć. Bo święty Błażej wie, że ciało i dusza są ze sobą związane. Że gdy boli ciało, dusza cierpi. A gdy dusza jest spokojna, ciało lepiej znosi ból. Dlatego dzisiejsza modlitwa to modlitwa o uzdrowienie całego ciebie.
Nie tylko gardła, ale całego serca, całego życia. Teraz weź głęboki oddech. Wypuść powietrze powoli. Poczuj, jak napięcie opuszcza twoje ramiona. Bo dzisiaj nie jesteś sam. Święty Błażej stoi obok ciebie, tak jak stał przy tym chłopcu, tak jak stał przy tysiącach ludzi przez wieki. Z cichą, pewną obecnością. Jeśli wierzysz w moc Jego wstawiennictwa, zostań ze mną. Nie spiesz się. Ta modlitwa wymaga czasu. Może właśnie teraz ktoś, kogo kochasz, potrzebuje tej modlitwy. Może twoja siostra, która skarży się na przewlekłe bóle. Może twój mąż, który nie chce iść do lekarza. Może twoja przyjaciółka, która właśnie dowiedziała się o diagnozie. Pomyśl teraz o tej osobie. Wyobraź sobie jej twarz. I wiedz, że możesz ją dzisiaj objęć modlitwą. Bo modlitwa wstawiennicza ma ogromną moc. Ona przekracza odległość, czas i wszelkie granice. Ona dociera tam, gdzie ty nie możesz dotrzeć. Święty Błażej nauczył nas, że miłość do drugiego człowieka wyraża się też w modlitwie. Że możemy być narzędziem Bożego pokoju, nawet nie wychodząc z domu. Wystarczy, że otworzymy usta i powiemy: Boże, ulecz tego człowieka. I Bóg słucha. Bo On jest Ojcem, który czeka na każdą naszą prośbę. Teraz zacznę modlitwę. Módl się ze mną na głos lub w sercu, jak ci wygodnie. Ale módl się z wiarą. Bo wiara czyni cuda. Święty Błażej, błogosławiony męczenniku, uzdrowicielu, przychodzę do Ciebie z pokornym sercem. Niosę przed Twoją obecność moje ciało, które cierpi. Niosę moje gardło, które boli. Niosę wszystkie moje dolegliwości, znane i ukryte. Ty, który za życia leczyłeś chorych, zmiłuj się teraz nade mną. Błagam Cię o wstawiennictwo przed Bogiem. Niech Twoja święta ręka dotknie mojego gardła, mojej głowy, mojego serca. Niech Twoja modlitwa wzniesie się do nieba i sprowadzi na mnie łaskę uzdrowienia. Wierzę, że Bóg może uczynić cud. Jeśli taka jest Jego święta wola. Wierzę, że Ty, święty Błażeju, możesz prosić za mnie. I wierzę, że dzisiaj, w tej chwili, mogę doświadczyć Bożej obecności. Nie proszę o cud spektakularny. Proszę o ulgę. Proszę o siłę, by znosić cierpienie. Proszę o nadzieję, która nie gaśnie. Święty Błażeju, módl się za mną. Módl się za moje gardło, które czasem nie może wymówić słów modlitwy. Módl się za moimi plecami, które bolą po całym dniu. Módl się za moimi oczami, które widzą coraz słabiej. Módl się za moim sercem, które lęka się nocy. Zanieś to wszystko przed Boga. I powiedz Mu, że Twój sługa potrzebuje ulgi. Boże, Ojcze miłosierny, dzisiaj zwracam się do Ciebie przez wstawiennictwo świętego Błażeja. On zna moją potrzebę.
On wie, co noszę w sercu. Proszę Cię, wysłuchaj Jego wstawiennictwa. Uzdrów moje gardło, abym mógł śpiewać Twoją chwałę. Uzdrów moje ciało, abym mógł służyć bliźnim. Uzdrów moją duszę, abym mógł żyć w pokoju. Wierzę, że Twoja moc może wszystko. Wierzę, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Dlatego proszę z ufnością i pokorą, niech Twój pokój napełni moje serce. Niech Twoja łaska spłynie na mnie jak balsam. Niech Twoja obecność wypełni każdą komórkę mojego ciała. I niech moje cierpienie, jeśli musi trwać, będzie ofiarowane za zbawienie innych. Amen. Oddychaj teraz spokojnie. Nie spiesz się. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia. Może bólu nie ma już tak dużo. A może jest, ale jakoś inaczej. Bo wiara zmienia sposób, w jaki znosimy cierpienie. Teraz pomyśl o tej osobie, za którą chcesz się modlić. Wypowiedz jej imię w sercu. A jeśli chcesz, napisz jej imię w komentarzu. Nie wstydzę się prosić za innych. To piękny gest. To pokazuje, że twoje serce jest otwarte. Napisz teraz w komentarzu: Święty Błażeju, módl się za. I dopisz imię. A my wszyscy, którzy oglądamy to dziś, zjednoczymy się w modlitwie. Bo modlitwa wspólnoty ma szczególną moc. Święty Błażej, módl się za wszystkich, których imiona zostały dzisiaj wymienione. Módl się za tych, którzy nie mieli siły ich napisać. Módl się za tych, którzy oglądają to w samotności. Módl się za tych, którzy tracą nadzieję. Niech Twoje wstawiennictwo będzie jak światło, które przebija ciemność. Niech każda osoba, która dzisiaj usłyszała tę modlitwę, znajdzie pokój i ulgę w sercu. Amen. Teraz chwila ciszy. Nie wyłączaj wideo. Zostań ze mną jeszcze chwilę. Bo to, co teraz następuje, jest równie ważne jak modlitwa. To błogosławieństwo, które Kościół zanosi dziś nad Tobą. Niech Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty, zstąpi na Ciebie i pozostanie z Tobą na zawsze. Niech Jego ręka przynosi ulgę, Jego słowo pociesza, Jego obecność daje pokój. Niech Święty Błażej czuwa nad Twoim gardłem i Twoim zdrowiem. Niech każdy dzień przynosi Ci siłę i nadzieję. I niech nigdy nie zapominasz, że nie jesteś sam. Bóg jest z Tobą. Kościół modli się z Tobą. I wszyscy, którzy się modlą, są z Tobą. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Teraz chcę Ci coś powiedzieć z serca. Jeśli ta modlitwa Cię dotknęła, jeśli poczułeś coś głębokiego, nie zatrzymuj tego dla siebie. Wyślij ten film przynajmniej jednej osobie, o której dziś pomyślałeś. Wyślij go na Messenger, na WhatsApp, gdziekolwiek. I powiedz im, to dla Ciebie, módl się ze mną, kropka. Bo kiedy dzielimy się modlitwą, ona się mnoży. Kiedy przekazujemy dalej Boże Słowo, ono przynosi owoc. I wierzę, że dzisiaj ktoś, kogo kochasz, odbierze tę modlitwę jako dar. Jeśli chcesz, abyśmy mogli kontynuować tę posługę, jeśli czujesz wdzięczność w sercu, możesz nas wesprzeć. Poniżej tego filmu znajdziesz przycisk Dziękuję. To nie jest nakaz, to zaproszenie. Jeśli chcesz podziękować za tę chwilę, za modlitwę, za obecność, możesz to zrobić. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć więcej takich treści. Pozwala nam być z Tobą codziennie. Każde dziękuję to gest wdzięczności, który wraca do Ciebie stokrotnie. Ale nawet jeśli dzisiaj nie możesz, to w porządku. Twoja modlitwa i Twoja obecność są już ogromnym darem. Teraz pochylam głowę i błogosławię Cię raz jeszcze. Niech dzisiejszy dzień będzie dniem łaski. Niech każdy oddech przypomina Ci, że Bóg jest blisko. Niech każda chwila przynosi ulgę i spokój. I niech święty Błażej czuwa nad Tobą i Twoimi bliskimi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Idź w pokoju. I wracaj tu jutro, bo każdy dzień to nowa modlitwa, nowa nadzieja, nowe spotkanie z Bogiem. Czekam na Ciebie. A święty Błażej czuwa nad Tobą już teraz.